Cześć, zapraszam Was w kolejnym odcinku z serii Pograjmy w FIFA. Gramy w karierę zawodnika. Znajdujemy się teraz aktualnie na zgrupowaniu w Szwajcarii. W ogóle swoją drogą Szwajcaria to bardzo ładny kraj. Kraj niesamowitych właśnie krajobrazów. Wytwarzają też super czekoladę, między innymi praliny Lindor. No i tak, w ostatnim odcinku nie wiedziałem, z jaką my to drużyną mamy przyjemność grać. To było FC Luzern. Jest to drużyna szwajcarskiej ligi, pierwszej ligi. Aktualnie, z tego co patrzyłem, w dziesiątej kolejce zajmuje chyba piąte miejsce. W tym odcinku z kolei zmierzymy się z drużyną Oxford United. Jest to drużyna drugiej ligi angielskiej. Zobaczymy, co tam, jakichś tam przeciwników będziemy mieli. No tak, mamy dość napięty ten grafik. Chyba graliśmy w środę. Dzisiaj mamy mecz w piątek. To zaczynamy. Zmiany w składzie. Dosyć chyba duże. Na pewno zmiana na bramce. Pawłowski zagra. Arnarsson, Sekulicz, Bochniewicz, Koj, Hajda. My zagramy Matras, Żurkowski, Ryczkowski i na ataku Angulo. Także dobrze, że są zmiany, ale my też mamy w nogach cały mecz ze środy, także zobaczymy, jak nam pójdzie. Zaczynamy. Nie wiem, czy ja tutaj zmieniałem poziom trudności. A, trudno, zobaczymy. To znaczy w sensie, czy nie podwyższyłem sobie, bo ostatnio nam bardzo gładko poszło. Zobaczymy. Takie stroje żółte, my weźmiemy czarne. No to zaczynajmy. <clears throat> Widać, że Żurkowski. No i my jesteśmy już troszeczkę zmęczeni. Zobaczymy, jak to się w meczu. Taką klepeczkę tutaj gramy. Teraz już się zaczyna trudno robić. Dobra.
Dobra, zaczynamy meczyk. Rozgrzewka zrobiona. Czyli tym razem gramy wieczorem o 21:00.
Już tylko chwilę dzielą nas od drugiego meczu fazy grupowej Tarczy Starego Kontynentu. Czy będą jakieś zmiany w składach?
Bardzo możliwe. To kolejna okazja, by dać szansę nowym, świeżym zawodnikom.
Dzisiaj Oxford United gra przeciwko Górnikowi Zabrze.
No kurczę, nie pokazali tutaj nic składu drużyny przeciwnej.
Opłaciło się granie wysokim pressingiem. Wymusili na przeciwniku popełnienie błędu.
Dobra.
Na ekranach widzimy, jak zespół będzie ustawiony na boisku. W dzisiejszym spotkaniu będą ustawieni 4-5-1 z nieco bardziej ofensywnie ustawioną linią pomocy.
A ma to na celu częstsze włączanie napastnika do akcji, aby nie musiał jedynie walczyć z obrońcami o górne piłki lub czaić się na granicy spalonego w oczekiwaniu na jakieś prostopadłe podanie.
Kurczę. Złe wyczucie. Wydaje mi się, że ten dosyć dobry zawodnik jest ten napastnik.
Ważna będzie wymienność pozycji napastnika i wysuniętych pomocników.
No, chociaż
Oto na naszych ekranach ustawienie, w jakim zagra dziś Górnik Zabrze.
trudno się orientować w drugiej lidze angielskiej.
Wyjdą na boisko czterema obrońcami i pięcioma pomocnikami z osamotnionym snajperem na szpicy.
No, przy takim ustawieniu napastnicy drużyny przeciwnej mają bardzo mało miejsca.
Sprawdziłem trochę na Transfermarkt, jacy tam zawodnicy są.
Muszą nieustannie szukać dobrej pozycji.
Aktualnie jest tam jakiś gościu wypożyczony z Liverpoolu.
Czy będzie prowadzenie? Jest gol! Rzeczywiście teraz oni dyktują warunki.
Dobra, może nie będę nic mówił, bo powinienem grać tutaj w meczu.
Nadarzyła się okazja i ją wykorzystali. Teraz tylko muszą pamiętać, że gra toczy się do ostatniego gwizdka.
Skupmy się na grze.
Nie wolno im spocząć na laurach.
Matras, bardzo ładnie. W ostatnim meczu bardzo słabo. Kurczę, jak świetnie to rozegrali. No po prostu szablonowo.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
No pięknie. Co tu dużo gadać. Świetnie rozmontowana obrona.
Proszę bardzo, państwo tylko spojrzą na reakcję trenera. Jest zachwycony tą bramką.
Brosz się cieszy, także jest dobrze. Mateusz Matras. No tu mamy dużo szansę, żeby tą tarczę Starego Kontynentu zdobyć.
Prowadzenie Górnika Zabrze.
Ciekawe, nie sprawdzałem, jakie drużyny w drugiej grupie grają. Ale zobaczymy. Na pewno się tego dowiemy. Szanse już mamy spore.
No przejął, ale nie opanował piłki.
Nie mamy na razie okazji. O, dobra, poszła piła. Może tutaj nie tak chciałem zagrać, ale dobra.
Z ciekawostek piłkarskich warto może wspomnieć o pierwszym hat-tricku zdobytym w historii meczów Pucharu Świata.
Nie straciliśmy przynajmniej.
Zdobył go nie Europejczyk, nie zawodnik z Ameryki Łacińskiej, a reprezentant Stanów Zjednoczonych Bert Patenaude w meczu z Paragwajem w roku 1930.
Dobra, zaplątaliśmy się w tym ataku.
Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by Jest okazja! Ma trochę miejsca na strzał.
Kurczę, co ten kurczę Matras dzisiaj robi? Dajcie spokój.
Będzie rzut rożny dla Górnika Zabrze.
No to świetnie, mamy takiego pomocnika w środku, takiego ofensywnego. Widać, że dużą swobodę czuje Mateusz. Dobra, może trochę inaczej, bo ostatnio się napaliłem, że tak mi dobrze poszło.
Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Strzela! No tak strzelają z kolego, no.
No kurde, 3 strzały już Matrasa.
Pomyśl może o zmianie zawodu.
Bardzo fajnie. Ja myślę, że Szpakowski to powinien się zamienić i pokazać, jak to trzeba dobrze kopnąć. No na bramce jest dosyć znane nazwisko. Shearer. Aha, z tego co patrzyłem, to zobaczymy, kto zagra na bramce w drużynie Sankt Gallen.
No, udało się przejąć.
Bo też tam było ciekawe nazwisko. Kurde, no jak słabo gram, masakra. Muszę się skupić na grze. Zamilczę może trochę.
Dobry atak flanką.
Dobra, przecięliśmy.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
To jest dosyć gęsto po tej mojej stronie.
Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce.
Ciężko mi się znaleźć miejsce. No i kurczę, strasznie mi piła odskakuje. Musimy popracować nad tym.
Mateusz Matras ma do kogo zagrać.
Słabe te przyjęcia mam.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
Kurczę, no świetnie to... O! No nie, no szlak.
Ruszyli teraz groźnie do kontry.
Prawie doszło. Była świetna asysta.
Wyszli dobrze z kontrą, ale zabrakło koncentracji.
Takie w tempo podanie, ale zablokował. No, trzeba oddać obrońcy, że dobrze obronił.
Teraz przejęli to podanie i co dalej?
Dobra, rozciągnęliśmy trochę. Mam tu trochę miejsca.
Mateusz Matras.
Świetnie. Dobra. Może dużo nie pokazuję, ale chociaż parę metrów zyskaliśmy do przodu.
Nie pozwalają rywalowi ani na chwilę dojść do piłki. Od rzutu z autu rozpoczną grę.
Nie mogę się doczekać, kiedy chociaż pierwszy raz będę mógł uderzyć na bramkę. Myślę, że to w miarę jak nasze umiejętności będą się rozwijać, będzie coraz lepiej.
Od linii bocznej rozpocznie Górnik Zabrze. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
To jakieś ulubione ostatnio takie, kiedyś takiego terminu nie używali w ogóle.
Blisko już do bramki.
Ulubione
Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
Masakra. Miał niezłą sytuację, no ale uderzył nieźle. Koszmarnie. Straszne zamieszanie. A kurczę, w ogóle zagrożenia nie było. No dobra. Pawłowski to jest chyba czwarty bramkarz tutaj. Nasz. W ogóle się nie napracował chłopak na razie. Dobra.
Pierwsze 45 minut za nami, rezultat 1-0.
No to pierwsze 45 minut za nami. Rezultat korzystny, także bardzo fajnie.
Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
To był dobry występ do przerwy.
Matras 4 próby, masakra.
Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Świetny. Trzeba przyznać, że świetnie zagrał Matras. Na razie żadnych uwag do nas Brosz nie ma, także gramy sobie dalej. Dużo może nie robimy, ale też jesteśmy trochę
Zawodnicy rozpoczęli drugą połowę.
Zobaczymy, czy Górnikowi dalej będzie się układać gra.
przemęczeni, nie? Po ostatnim meczu. Dwie asysty, przypomnę.
Mateusz Matras. Zespół traci piłkę.
Bardzo duży wkład w wynik końcowy.
Mateusz Matras. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala.
Dobra, może się uda wrzutę zrobić. Chociaż jedną dzisiaj.
Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić.
Och, kurczę, świetnie poszło.
Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu.
Ale nie było łatwe, bo nam cały czas siedział na karku
Zawodnik szykuje się do zmiany.
obrońca. A, kontrolujemy sytuację całkowicie chyba. Dzisiaj akurat nie ma jakichś takich. Tam było jedno zamieszanie takie.
Próbują uśpić rywala tą nieskończoną serią podań. No, może być groźnie. Atak Górnika Zabrze.
Dobra.
Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie?
Kurde, świetna była ta wrzuta.
Dobrze ustawiony bramkarz wypiąstkował to dośrodkowanie.
Shearer tam po prostu pofrunął, wybił tą piłę.
Przed nami końcowe 30 minut. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał.
Dobra, przypadkowo?
Out dla Górnika.
Dobra.
No, chyba pomału szykuje nam się zmiana.
Myślałem, że Narson przejmie. Zmiana. Jimenez wchodzi. Ryczkowski chyba nic tam ciekawego nie pokazał. Więcej tutaj akcji naszą stroną jest przeprowadzona.
Mateusz Matras.
No i popędzili mu z pomocą. Zdecydował się na strzał.
No nie mam po prostu...
Jest! Kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Nie mam pytań. Żeśmy tak fajnie rozklepali tam obronę, że masakra.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
No to mamy gola strzelonego przez kapitana.
I to w jakim stylu! Wspaniały przykład dla jego kolegów.
No.
Spójrzmy na to z innego kąta.
Już nas przyzwyczaił Angulo, że brzydkich bramek nie strzela, także piękne okno. Z bliskiej odległości. Myślałem, że tam spalone będzie, ale Żurkowski bardzo fajną asystę zbiera. Niestety nic dzisiaj. Żadnej chyba asysty nie będziemy mieli, ale gramy dość dobrze, mądrze można powiedzieć. Dużo krótkich podań. Zmiana. Igor sobie zszedł.
2-0 i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn.
Mamy. Ale muszę zwrócić uwagę na grę Matrasa. Matras dzisiaj po prostu no, rządzi na boisku.
Rezerwowy rozgrzewa się przy bocznej linii. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył.
Bardzo fajnie gra i jest to na pewno dobra wiadomość dla nas.
Strata piłki. Ponownie celnie podaje.
Kurde.
Mystakidis przyjął i odgrywa z powrotem.
O kurde.
Nisko posłana piłka w szesnastkę. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Ładne wybicie obrony, ale przeciwnicy znowu przy piłce.
Dobra, udało nam się wrzucić. Było to ciężkie.
Zdążył w ostatniej chwili.
Bardzo fajnie.
Dobra pozycja do oddania strzału.
W ogóle muszę przyznać, że tutaj ta FIFA dobrze jest zrobiona.
Dobrze, skrzydłem, może dogrywać. No, strzela! Gol! To jest właśnie to!
No nie, co my wyprawiamy na tym boisku.
To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje.
No tośmy pokazali, gdzie jest druga liga angielska.
Piękny gol. Piłka po drodze jeszcze odbiła się od poprzeczki.
Piłka odbija się od poprzeczki i wpada do bramki. Coś niesamowitego.
Przez chwilę myślałem, że wróci w pole karne, ale dopisało mu szczęście.
Kurczę, z pierwszej piłki, no dajcie spokój.
Piękny gol.
No bramkarz to se mógł tylko pooglądać, jak ta piłka leci.
No dobrze, obejrzyjmy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
No coś pięknego, kurczę.
Wystarczy popatrzeć na minę trenera. Wie, że mają ten mecz w garści. Może być naprawdę zadowolony z postawy zespołu.
Wojciech Hajda, no coś ty zrobił. Upokorzył tam, kurczę, tego bramkarza. Pokarał, można powiedzieć.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół.
No, smutne to jest, ale możliwe, że oni też grają w jakimś składzie takim rezerwowym.
Do końca jeszcze 15 minut, o ile sędzia nie przedłuży.
Możliwe, że
Mateusz Matras. Piłka idealnie za plecy obrońców.
lepiej by im poszło w pierwszym składzie.
Ostatecznie nic nie będzie z tego ataku.
Dzisiaj żadnych uwag do trzymania pozycji nie mamy, także poprawiliśmy ten aspekt w tym meczu.
Jest przejęcie i mają szansę.
Dobra. Świetnie.
Nikt teraz nie przeszkadza.
Tu jest wolne.
Ma dobrą okazję do strzału.
No nie,
Znakomita reakcja, świetnie obroniony strzał.
A czasu nie było wiele, bo strzał kąśliwy i z bliska.
szkoda, że nas tam nie było.
Brawo!
Przydałby się pierwsza bramka by była bardzo fajna.
Naprawdę należą się pochwały za tę interwencję.
Od linii bocznej rozpocznie Górnik Zabrze. Na boisku pojawi się nowy zawodnik. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania?
No się dzieje.
Szkoda, że jest spalony. Mielibyśmy bramkę.
Słyszymy gwizdy na trybunach. Kibice wyrażają niezadowolenie z wyniku i formy gospodarzy.
No a spalony to tym razem to chyba kilometrowy był.
Ich ulubieńcy grają dzisiaj zdecydowanie poniżej oczekiwań, a trudno to zmienić, broniąc się. Trybuny chcą walki o każdy kawałek murawy i skuteczniejszego pressingu.
No słabo, słabo, trzeba przyznać, że ten Oxford dzisiaj nic nie pokazał.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Kurde, prawie przejąłem podanie.
A teraz Henry. Strata piłki.
No z tego co słyszałem, to trener Brosz, ale żeśmy kurde zrąbali to.
Ależ nieudane podanie, co za głupia strata.
Powinniśmy <laughs> dostać karę za to.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Z tego co czytałem, to trener Brosz akurat w tym okresie chyba to wyjazdy kierował na Cypr.
No i szykują się do wykonania rzutu rożnego.
Czyli w cieplejsze miejsce niż Szwajcaria. Ale mamy teraz lipiec, także myślę, że tam w Szwajcarii też jest fajna pogoda.
Wrzutka w pole karne. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita.
Dobra. Walczmy jeszcze. Dobra.
Spotkanie kończy się zwycięstwem Górnika Zabrze.
No to kurczę, kolejne zwycięstwo.
Już po meczu i muszę powiedzieć, że nie zachwycił mnie. Głównie dlatego, że był tak jednostronny.
W pełni się z tobą zgadzam, ale też nie sposób nie podziwiać postawy zwycięzców, którzy cały czas naciskali i nie odpuścili przeciwnikom nawet na chwilę.
Ma za sobą udany mecz.
No, trzeba przyznać, że ta bramka Hajdy to była taka wisienka na
Chyba nic nie można mu zarzucić.
Świetny występ, solidnie pokazywał się przez cały czas, wspomógł zespół w wygranej, a do tego sam raz umieścił piłkę w siatce.
torcie. No zobaczymy sobie jeszcze raz powtórkę. To wszystko niech będzie pokazane okazałe zwycięstwo. Jesteśmy, fajnie się przygotowujemy do tego nowego sezonu. Pewnie duże oczekiwania będą wobec nas.
Aha, tutaj jeżeli chodzi o nasze cele. 10. minuta.
Czy będzie prowadzenie?
I Mateusz Matras.
Jest! Gol! Rzeczywiście teraz oni dyktują warunki.
No piękniej chyba nie można było tego zrobić.
Nadarzyła się okazja i ją wykorzystali.
Myślę, że świetna decyzja.
Teraz tylko muszą...
Czarują teraz długą wymianą.
Duże zamieszanie.
Jest okazja!
Znowu Matras.
Ma trochę miejsca na strzał.
I tutaj chyba bramkarz dobrze obronił, tak.
Będzie rzut rożny dla Górnika Zabrze.
Shearer. No, trzeba przyznać, że dzisiaj Matras po prostu rządził na boisku.
Strzela! No tak strzelając kolego, no. Pomyśl może o zmianie zawodu. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
Kurczę. Tak, Jimmy McKee to był jeden z najlepszych zawodników, ale tego nie pokazał.
No i popędzili mu z pomocą. Zdecydował się na strzał.
Kurczę.
Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Trzeba przyznać, że piękne te brameczki podają.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Kurczę, jak mi się podoba taka wymiana podań.
Dobrze, skrzydłem, może dogrywać. No strzela!
Taka gra kombinacyjna to jest coś pięknego.
Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje.
I taka bramka, kurde. Nie ma co zbierać. No świetnie, 3-0. I następny mecz, jak nas ocenili tutaj. Średnie celne, krótkie podania 12. 87% chyba, jeżeli chodzi o skuteczność, dokładność tych podań. No i nic więcej niestety, nie można w każdym meczu jak najlepiej. Najlepszym zawodnikiem być. Dzisiaj Mateusz Matras rządził. Świetna ocena na pewno, chociaż widzicie Wojciech Hajda <laughs> za tą bramkę chyba. Bramka przepiękna, faktycznie dostał 9-3, czyli lepiej od nas. Dobra, myślę, że w tym odcinku to będzie wszystko. Dzisiaj jest piątek i chyba w niedzielę będziemy mieli kolejny mecz. Będziemy tym razem grali też z lokalną drużyną Sankt Gallen. Dzięki za oglądanie i zapraszam Was już do następnego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.